No i tak to się nieoczekiwanie złożyło, że poszedłem do sklepu ograć Takeminkę, a wyrwałem Dowinkę. Nie wiem jak wy, ale ja wcześniej o tej marce nie słyszałem. Wszedłem do sklepu z zamysłem ogrania kilku gitar typu Dreadnought, zwłaszcza Takeminek. No i tak ogrywałem, ogrywałem, ale żadna jakoś mi specjalnie nie siadła. I pracownik sklepu podał mi taki oto, takiego dziwoląga. Popatrzyłem na główkę, mówię, kurde, o co tutaj chodzi? No ale wziąłem, wypróbowałem, zagrałem kilka akordów i kapcie mi spadły, zwłaszcza jak popatrzyłem na cenę tej gitary. Te gitary są bardzo korzystnie wycenione, można sobie wejść do internetu, zobaczyć, po ile one chodzą u Was w sklepie. No w każdym razie były tak mniej więcej o jakieś czterdzieści do trzydziestu procent tańsze od Takeminek w podobnej specyfikacji. Co to takiego jest? To jest gitarka w kształcie Grand Auditorium, czyli takim kształcie wymyślonym chyba pierwotnie przez Taylora, czyli jest troszkę mniejsza od Dreadnoughta, ma tutaj większe wcięcie. Natomiast to pudło jest na tyle duże, że te niskie częstotliwości są w tej gitarze słyszalne, więc to nie jest tak, że ona tylko gra środkiem czy, czy górką, te, tego dołu też tutaj jest, natomiast ten dół nie jest dudniący, nie dominuje i, i nie denerwuje waszego mikrofonu. Jeśli chodzi o drewno, z którego zbudowana jest ta gitara, to na topie mamy lity świerk europejski. Oni to chyba nazywają Dolomite Spruce i z tego, co czytałem u nich na stronie, to pozyskują to drewno z Bośni. Jest to drewno dobrze wysezonowane i, i brzmi bardzo fajnie. Natomiast y, tył i boki są zrobione z hebanu. Natomiast jest to heban y, w jakimś tam wariancie, nie pomnę. Y, jest to jakiś rodzaj hebanu. Podobnie jest z podstrunicą. Podstrunica jest również hebanowa, a szyjka jest z mahoniu. Te gitary występują w różnych modelach i czasami ten sam model może być zrobiony z różnych rodzajów drewna, więc warto sobie doczyka-, doczytać specyfikację. Ta konkretna gitara Nosi tytuł Bordeaux, Bordeaux GACE, G A od Grand Auditorium i C E od tego cutawaya, czyli tego wycinka, który pozwala grać w wyższych pozycjach. To jest gitara elektroakustyczna i w tej chwili jest wyposażona w przetwornik L R Baggs Stage Pro. To jest niby półka niżej niż L R Baggs Anthem, ale jak poczytacie w internecie, to się okazuje, że bardzo wielu ludzi chwali sobie ten przetwornik. Podobno gra nawet nieco głośniej w niektórych sytuacjach, to może być pożądane. Natomiast ja dzisiaj akurat nie mam baterii dziewięciowoltowej, więc wszystkie próbki, które dzisiaj będę nagrywał, to będą próbki nagrywane przez mikrofon. No ale pewnie jak uzupełnię zapasy baterii, to zrobię kolejny filmik i zobaczymy, jak ta gitarka gra, no właśnie przez ten przetwornik. Kilka słów o komforcie gry, bo to jest tak naprawdę główny czynnik, który spowodował, że, że kupiłem tę gitarę. Generalnie wszystkie gitarki, które ogrywałem, były dobrze ustawione i, i Takeminki też były dość wygodne w grze. Natomiast tutaj mam wrażenie, że ktoś poszedł o krok dalej i ten setup jest naprawdę znakomity. Powiedziałbym, że jest lepszy niż w innych gitarach innych marek, które w tym samym czasie ogrywałem. I jednocześnie ym, praktycznie ta gitara nie brzęczy. Znaczy może zabrzęczeć, jak się uderzy w strunę jakoś tak strasznie mocno. Natomiast przypuszczam, że to jest brzęczenie spowodowane tym, że struna uderza w szczyt progu i pewnie jak się troszeczkę tam odpuści ten pręt napinający, gryf się nieco wygnie w takie U, to podejrzewam, że ten problem e, zniknie. Natomiast ja głównie gram palcami, słabo mi idzie gra kostką na, na gitarze akustycznej, przyznam szczerze. I przy takiej grze fingerstyle'owej tego problemu praktycznie nie ma, no chyba że kogoś poniesie i zacznie grać whisky na cały regulator, ale wtedy to już towarzystwo jest w takim stanie, że raczej nikomu nie powinno to przeszkadzać. Trzy słowa o kluczach. To są grovery z bardzo fajnymi takimi czarnymi końcówkami. To jest z tworzywa, ale trochę to sprawia wrażenie, jakby to było zrobione z drewna. W każdym razie te klucze dobrze trzymają, mają fajny, fajny ratio, jeśli chodzi o naciąg. I ogólnie gitara jest wykonana bardzo, bardzo dobrze. Ma się wrażenie, że trzymamy w rękach instrument dużo droższy i, i na pewno świetnie wykonany. To tyle gadania. Posłuchajmy, jak ta gitara brzmi. Nagrywam to przez średniej jakości mikrofony i szczerze mówiąc słabo się znam na nagrywaniu gitary akustycznej, więc pewnie dałoby się to nagrać lepiej, ale zrobię co mogę, żeby oddać mniej więcej to, co było słychać w pokoju.